Ale już tego pokolenia, które grało
From the Boston Celtics, number
Larry Bird.
niedawno i największy z tego okresu, Larry Bird, najlepszy biały koszykarz w tej lidze w historii pięćdziesięciu lat N B A.
from the Philadelphia seventy-sixers, number six, Doctor J.
A doktor J,
Julius Erving.
niewiarygodna gwiazda, Philadelphia, zresztą słychać teraz seventy-sixers, a później grał także w Bostonie.
From the Washington Bullets, number eleven, the Big E, Elvin Hayes.
Hayes. Elvin Hayes.
From the Philadelphia seventy-sixers, number thirty-two, the Kangaroo Kid, Billy Cunningham.
Billy Cunningham,
Później świetny trener.
From the Golden State Warriors, number twenty-four, Rick Barry.
Rick Barry.
Jego trójka synów występuje w lidze.
From the New York Knicks, number thirty-two, Jerry Lucas.
Świetny strzelec, ponad dwadzieścia pięć tysięcy, dwanaście razy występował w meczach wschód-zachód.
From the New York Knicks, number twenty-two, Dave DeBusschere.
DeBusschere z Nowego Jorku.
From the Boston Celtics, number seventeen, John Hondo Havlicek.
dwanaście lat grał w Nowym Jorku. Havlicek, John Hondo Havlicek.
<laughs>
Pierwszy, do którego przylgnęło Havlicek steal the ball.
From the Los Angeles Lakers, number twenty-two, Elgin Baylor.
Od tego czasu mówi się steals.
Elgin Baylor.
From the Saint Louis Hawks, number nine, Bob Pettit.
Los Angeles Lakers, świetny gracz.
From the Syracuse Nationals, number four, Dolph Schayes.
Donald Chase, jego syn w tej chwili gra na parkietach N B A.
Warriors, number eleven, Hitchin Paul Arizin.
I Paul Arizin.
Ladies and gentlemen, the forwards.
No i za chwilę pora na centrów.
And now here they are, the centers.
Rozpoczniemy tę prezentację od dzisiaj grających.
Unable to be here, from the Los Angeles Lakers, number thirty-four, Shaquille O'Neal.
Miał grać. Niezadowolenie kibiców Gaunt Arena, nie pojawił się, nie przyjechał do Cleveland.
From the San Antonio Spurs, number fifty, the Admiral, David Robinson.
David Robinson, admirał. Kontuzja, także nie mógł grać w tym meczu.
From the New York Knicks, number thirty-three, Patrick Ewing.
Podobnie jak Patrick Ewing. Widać, których zawodników szczególnie lubi ta publiczność, akceptuje ich postawę.
From the Houston Rockets, number thirty-four, Hakeem the Dream Olajuwon.
Hakeem the Dream Olajuwon
A former member of the Boston Celtics, number double zero, the Chief, Robert Parish.
i Robert Parish. Chief
Najstarszy gracz aktualnie występujący na parkiecie N B A.
From the Philadelphia seventy-sixers, number two, Moses Malone.
Moses Malone, ponad dwadzieścia, tak,
dwadzieścia dwa lata, w lidze N B A dwukrotnie M V P.
najlepszy gracz ligi.
From the Portland Trail Blazers, number thirty-two, Bill Walton.
Bill Walton, także czołowy center N B A.
From the Boston Celtics, number eighteen, Dave Cowens.
Grał z Dave Cowens.
Aktualnie trener Charlotte Hornets.
From the Los Angeles Lakers, number thirty-three, Kareem Abdul-Jabbar.
Kareem Abdul-Jabbar.
dwadzieścia lat w N B A.
From the Washington Bullets, number forty-one, Wes Unseld.
Wielka, kto wie, czy jedna z nie największych.
Wes Unseld.
Wes Unseld, Washington Bullets.
Teraz
From the New York Knicks, number nineteen, Willis Reed.
Rick
From the San Francisco Warriors, number forty-two, Nate Thurmond.
Thurman.
From the Los Angeles Lakers, number thirteen, Wilt Chamberlain.
I słynny Szczudło Wilt Chamberlain. sto punktów w jednym meczu, średnia w jednym sezonie w sześćdziesiątym drugim ponad pięćdziesiąt.
From the Boston Celtics, number six, Bill Russell.
Bill Russell, jeden z wielkich Celtów, także w Polsce kiedyś mieliśmy go okazję widzieć.
From the Minneapolis Lakers, number ninety-nine, George Mikan.
I George Mikan, Los Angeles Lakers.
The Centers.
Grał w Minneapolis Lakers właściwie w latach czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć.
Ladies and gentlemen, let us salute together the greatest N B A players of all time.
Kto z nich największy? Trudno powiedzieć. Fenomenalny Bob Cousy, Wilt Chamberlain, który zdobył tyle zaszczytów, wielokrotnie wybierany cztery razy najlepszym graczem ligi. Oto właśnie szczudło. Kareem Abdul-Jabbar, dwadzieścia lat w N B A, także sześć razy wybierany najlepszym graczem ligi. Magic Johnson, trzy razy M V P. Larry Bird, także wielkie sławy. Walton, którego niedawno prezentowano w czwórce wielkich centrów razem z Shaquillem O'Nealem, który wchodził dopiero do tej grupy. I dzisiejsi gwiazdorzy. Dave Cowens, który w jednym roku był wybierany M V P i także w All-Star Game najlepszym graczem był, kiedy zdobywał z Celtami w siedemdziesiątym czwartym, siedemdziesiątym szóstym roku tytuł. Widzieliśmy wspaniałego gracza Boba Cousy'ego. Cała historia. Pamiętam pierwsze filmy, które w latach sześćdziesiątych pojawiły się w Polsce, pokazujące piękny świat, zaczarowany wtedy dla nas świat koszykówki, mało dostępny. Oglądaliśmy to wszyscy koszykarze z zapartym tchem, a później przyjechała do Polski grupa świetnych zawodników. Między innymi był Bob Cousy, Bill Russell, Oscar Robertson, Jerry Lucas. I nagle zobaczyliśmy tę koszykówkę na żywo, by Uwierzyć, że rzeczywiście coś takiego istnieje. Teraz N B A jest transmitowane do stu siedemdziesięciu dwóch krajów świata. Nazwiska tych zawodników są powszechnie znane. Kto na świecie nie zna Michaela Jordana? Jego popularność dorównała dzisiaj niewątpliwie największym gwiazdom piłki nożnej. I kto wie, czy słynny król piłki, Brazylijczyk Edson Arantes do Nascimento, czyli Pelé, i Michael Jordan nie będą znani za najsłynniejszych sportowców minionego stulecia. Wypromował tę grę rzeczywiście wspaniale David Stern. Dziś jest to gra globalna, druga po piłce nożnej i ogromnie cały czas rozwijająca się. To trzeba przyznać zasługa sternika N B A. Być może kiedy dojdzie do zmiany także w FIFA i Franz Beckenbauer zostanie sternikiem, czego warto mu życzyć, w miejsce Joao Havelange'a, kto wie, czy piłka także nie dozna jakiegoś dodatkowego impulsu, żeby przypomnieć o swoim pierwszym miejscu wśród gier świata. Chociaż właściwie nie potrzebuje tego, jest najprostsza, zrozumiała. FIFA ma ponad dwustu członków, podobnie zresztą jak FIBA. Dwie najpotężniejsze federacje zrzeszające więcej członków niż nawet M K O. Ale teraz chwila przerwy chyba. Pooglądajmy gwiazdy w przerywnikach. Powrócimy za chwilę na drugą część tego meczu, by zobaczyć, jak rozstrzygnie się czterdziesty siódmy mecz gwiazd Wschód-Zachód.